Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Oczywiście bardzo dziękujemy za zaproszenie. Jesteśmy tą służbą, która po raz pierwszy bodajże uczestniczy w tego typu konferencjach. Jesteśmy w mniejszości, tak jak tutaj widać. Proszę Państwa, reprezentuję służbę, która dotychczas jeszcze tutaj dzisiaj nie była reprezentowana, mianowicie Państwową Straż Pożarną. Ja jestem pracownikiem Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej Miasta Stołecznego Warszawy i tak nawiązując tutaj do tej mojej poprzedniczki, jesteśmy służbą, która nie ma takiej różnorodności wśród stanowisk, które były tutaj reprezentowane na slajdach. Niemniej jednak jesteśmy służbą dosyć chyba istotną, co pokazują badania opinii publicznej, gdzie cieszymy się bardzo wysokim zaufaniem społecznym. Proszę Państwa, z racji tego, że tak jak powiedziałam, ta służba nie była jeszcze tutaj reprezentowana, pozwolę sobie bardzo pokrótce zaprezentować, na czym ta nasza praca polega. Otóż, proszę Państwa, Państwowa Straż Pożarna w tej obecnej formie powstała 20 lat temu. To właśnie ustawą z 24 sierpnia 1991 roku o Państwowej Straży Pożarnej powołano do życia zawodową, umundurowaną i wyposażoną w specjalistyczny sprzęt formację do walki z pożarami, klęskami żywiołowymi i innymi miejscowymi zagrożeniami. Proszę Państwa, pod tymi innymi miejscowymi zagrożeniami kryje się całe mnóstwo innych różnych zagrożeń, prawda? Tutaj, gdyż Straż Pożarna to nie tylko pożary w obecnej formie, prawda? I możemy powiedzieć, że do tych naszych zadań, głównie, prawda, o tym, co jest związane ze Strażą Pożarną, prawda, jest rozpoznawanie zagrożeń pożarnych, innych tych miejscowych zagrożeń, organizowanie, prowadzenie akcji ratowniczych w czasie pożarów, klęsk żywiołowych lub likwidacji miejscowych zagrożeń. Tutaj cały czas bardzo podkreślamy te inne miejscowe zagrożenia, bo one stanowią w tej chwili zdecydowaną większość niż pożary. Proszę Państwa, do tych zadań jeszcze mamy o wiele, wiele więcej, ale tutaj nie będziemy oczywiście cytować ustawy, która nas do tego powołała. Ja wspomnę jeszcze o jednej istotnej rzeczy, mianowicie o naszej strukturze, którą tworzy Komenda Główna, komendy wojewódzkie i komendy miejskie lub powiatowe. Jest to zamiennie używane w zależności od miejsca, od innych uwarunkowań. I oczywiście jeszcze jednostki badawczo-rozwojowe, Szkoła Główna Służby Pożarniczej, pozostałe szkoły. Mamy 3 szkoły aspiranckie i jedną szkołę podoficerską. I w skład jeszcze tej całej struktury organizacyjnej wchodzi Centralne Muzeum Pożarnictwa. Dlaczego o tym chciałam wspomnieć? Ponieważ Nasz system pracy jest właśnie wynika właśnie z naszych tutaj zadań i możemy tutaj wyróżnić w naszych strukturach, prawda, piony operacyjne, piony kontrolno-rozpoznawcze i te inne takie, które służą, żeby te jednostki mogły funkcjonować, a mianowicie oczywiście kwatermistrzostwo, finanse, zaplecze techniczne i oczywiście kadry, prawda? I pracę w strukturach Państwowej Straży Pożarnej, no oczywiście pełnią strażacy, funkcjonariusze i możemy powiedzieć, że jest to system taki ośmiogodzinny, ten codzienny i system ten całodobowy, w których system ten jest tylko i wyłącznie w jednostkach ratowniczo-gaśniczych. Tam właśnie strażacy pracują przez 24 godziny na dobę. Jest to utarty ten system 24 na 48 godzin, cały czas funkcjonuje. W różnych okresach czasu były próby zmiany tego systemu, niemniej jednak cały czas on funkcjonuje. I proszę Państwa, no cóż mogę powiedzieć, prawda? Strażakiem może teoretycznie zostać każdy, zarówno oczywiście mężczyźni, jak i kobiety, bo nie ma żadnych absolutnie przeciwwskazań formalnych, oczywiście po spełnieniu, prawda, tych wszystkich wymogów, które są określone w przepisach. Ale niestety patrząc na statystykę Państwowej Straży Pożarnej, sytuacja już nie wydaje się tak oczywista. A mianowicie kobiety stanowią zaledwie 4% ogólnej liczby funkcjonariuszy w Państwowej Straży Pożarnej. Jest nas około 1240 pań z 30 tysięcy wszystkich funkcjonariuszy, także no jesteśmy naprawdę w mniejszości. Z tej liczby, całej liczby, najwięcej pań zatrudnionych jest w pionie logistyki, oczywiście 468 i na stanowiskach administracyjnych 387. Najmniej pań pracuje w prewencji, raptem 47 i w pionie szkoleniowym 56. Także patrząc na te liczby, można zdecydowanie stwierdzić, że kobiety zajmują przede wszystkim stanowiska uznawane w PSP jako pomocnicze, drugorzędne. Proszę Państwa, patrząc dalej na tę statystykę, według danych Komendy Głównej oczywiście Państwowej Straży Pożarnej, stanowiska kierownicze zajmuje zaledwie 151 kobiet z ponad 9 tysięcy stanowisk kierowniczych w całej PSP. W tym na stanowisku kierownika sekcji 50 pań, zastępcy naczelnika wydziału 34 panie, naczelników wydziału 29, ale tutaj trzeba zaznaczyć, że tylko jest jedna pani pracuje jako naczelnik wydziału operacyjnego.
I mamy jedną na chwilę obecną, jedną panią, która jest na stanowisku zastępcy komendanta miejskiego w Gdańsku bodajże jest ta pani. Brak jest oczywiście pań na stanowisku komendanta oraz dowódcy jednostki, bo jest to u nas dosyć istotne stanowisko dowódcy jednostki właśnie w tym podziale bojowym. I tutaj, proszę Państwa, nasuwa się oczywiście pytanie, dlaczego tak się dzieje. No niestety przede wszystkim cały czas jeszcze funkcjonuje taki stereotyp, że strażak to jest męski zawód. Do dzisiejszego dnia, tutaj już było wspomniane na temat powstawania żeńskich nazw zawodów. No nie powstała nazwa żeńska, prawda, zawodu strażak. Nawet nie funkcjonuje. Nawet to takie w tych nieoficjalnych bardzo rzadko gdzieś tam się pojawia, typu tam strażaczka, ale to jednak nie weszło do tego języka, tak jak policjantka, która już jest nagminnie, prawda, używane. U nas to absolutnie nie funkcjonuje. Cały czas jest ewentualnie kobieta strażak. Proszę Państwa, oczywiście tutaj nikt tego nie podważa, że zawód strażaka jest zawodem bardzo trudnym. To trzeba przyznać i no, takim obciążającym, wymagającym tych predyspozycji fizycznych i psychicznych, prawda? Tutaj ta siła, męskość jednak naprawdę jest istotnym atutem. Ta odporność na stres, na odporność na ten stres pourazowy bardzo często, prawda? Ta gotowość do podjęcia akcji w każdej chwili, no taką mamy, prawda, służbę. Odpowiedzialność, ta świadomość zagrożenia, ponieważ no, nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co tam się wydarzyło, co może się jeszcze wydarzyć w trakcie prowadzonych działań, prawda? Proszę Państwa, istotną kolejną sprawą, o której chciałabym też tu wspomnieć, jeśli mówimy tutaj, było cały czas mówione o wykształceniu. Ja chciałabym zwrócić uwagę o tym przygotowaniu u nas merytorycznym, proszę Państwa, ponieważ mamy jedną szkołę oficerską w Polsce i w latach 2007-2012 Szkołę Główną Służby Pożarniczej, proszę Państwa, ukończyło zaledwie 36 kobiet. Tutaj mówimy o systemie tym dziennym, tylko i wyłącznie, prawda? W tym czasie żadna z pań nie ukończyła szkoły aspiranckiej w systemie dziennym, prawda? I proszę Państwa, to właśnie brak tego wykształcenia pożarniczego, stricte pożarniczego, niestety eliminuje już na samym wstępie możliwość zajmowania tych wyższych stanowisk. No, A tym samym właśnie są powierzane te funkcje pomocnicze, stąd też to między innymi jest związane, prawda, że panie głównie pracują właśnie w tych pionach właśnie tych logistycznych, kadrowych. Wspomniałam już tutaj o Szkole Głównej Służby Pożarniczej, ale proszę Państwa, wykształcenie pożarnicze to nie tylko właśnie ta szkoła. Istnieje jeszcze druga ścieżka uzyskania odpowiedniego poziomu wiedzy i umiejętności, a mianowicie poprzez kursy. Kurs podstawowy, podoficerski, aspirancki, oficerski lub inne właśnie to jest specjalistyczne kursy i oczywiście z tej drogi korzysta bardzo wiele pań, zdecydowana większość pań korzysta z tej drogi. No niemniej jednak, proszę Państwa, ta ścieżka kariery gdzieś tam w pewnym momencie bardzo często się zatrzymuje, a nawet w wielu przypadkach kończy na którymś z kolejnych etapów, nie dochodząc do tego ostatniego kursu, jakim jest kurs oficerski i uzyskanie, prawda, stopnia oficerskiego. Także tutaj troszeczkę jest w tym momencie odnośnie tych kursów, proszę Państwa, troszeczkę takie powstało błędne koło, ponieważ no, aby móc uczestniczyć czy zakwalifikować się do danego kursu, należy mieć stanowisko, a żeby mieć stanowisko, należy mieć stopień, odpowiednie wykształcenie. No i tutaj tu się pojawia takie, same panie wiedzą, o czym <laughs> rozmawiamy. Niestety, niestety gdzieś tutaj brakuje takiego rozwiązania idealnego, żeby móc z tego skorzystać, prawda? Inną kwestią, proszę Państwa, już...
Pani kapitan, czas. Ja bardzo przepraszam.
Proszę Państwa, jeszcze bym chciała o takich bardzo, że tak powiem, to są takie dosyć poważne sprawy, ale nawet jeszcze bym chciała wspomnieć o takich bardzo trywialnych sprawach, a mianowicie, no niestety jeszcze nie posiadamy takiego zaplecza tego socjalnego, gdzie by mogłyby panie służyć w podziale. Bardzo często jesteśmy traktowane też w tych kategoriach zdobniczych. No mimo wszystko, mówię, cały czas to funkcjonuje, a jednocześnie, proszę Państwa, trzeba tutaj zwrócić uwagę, że to, że jesteśmy postrzegane jako te kategorie, mówię, zdobnicze, wnosimy do tej służby swoją delikatnością takie obyczaje łagodzące, bo jednak no, to towarzystwo męskie w gronie pań zupełnie, zupełnie inaczej się zachowuje. Proszę pań, z racji tego już, że czas nam się kończy, mogę tylko jeszcze dodać, że w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej obecnie mamy 49 pań, które są funkcjonariuszkami, z czego w korpusie oficerskim mamy zaledwie 4 panie. Także tutaj no, to pokazuje, jak naprawdę jesteśmy w mniejszości. I niestety ta tendencja, bo tak analizując Ilość pań w ostatnich latach, no w ostatniej przestrzeni kilku ostatnich lat niestety ta tendencja u nas jest cały czas spadkowa, także to nie jest optymistyczne. I kończąc już, mówię, no z racji tego czasu, no miejmy nadzieję, że jednak ta tendencja się odwróci i jednak będzie to rosło i będzie nas coraz więcej. Także.